Dzień dobry, witam w Kinie na Bis. W dzisiejszym odcinku uwspółcześniona wariacja historii o Frankensteinie, następnie przejmująca opowieść o człowieczeństwie w oczach androida, a na koniec niepochlebny obraz polskiego duchowieństwa. Zaczynamy! W pierwszej propozycji na dziś film reżysera, wobec którego mam bardzo ambiwalentne odczucia. Z jednej strony doceniam talent Yorgosa Lanthimosa i jego oryginalne podejście do kina, z drugiej cały czas mam jednak wrażenie, że to jest facet troszkę nie z mojej bajki. Jego wrażliwość rozmija się z moją. Im mniej artystyczne są jego produkcje, tym bardziej do mnie przemawiają. W ten trend wpisuje się jego najnowsze dzieło, czyli Biedne istoty. Poznajcie więc Bellę Baxter. Bella jest tworem, rezultatem eksperymentów doktora Baxtera, jego dziełem życia. Gdy ją poznajemy, jawi się nam ona jako malutka dziewczynka w ciele dorosłej kobiety. Bella jednak bardzo szybko dorasta. Dom doktora Baxtera robi się dla niej za ciasny. Kuszona namowami niejakiego Duncana Wedderburna postanawia wyruszyć w świat. My będziemy towarzyszyć jej w tej podróży.
This is Bella.
Ba, ba.
Bella, this is Mister McCandles.
Hello, Bella.
No. She's an experiment.
Good evening.
Her brain and her body are not quite synchronized. But she's progressing at an accelerated pace.
Biedne istoty mogą na pierwszy rzut oka wydawać się filmem dziwacznym. Scenografia, postacie, cała estetyka, wszystko jakieś takie bajkowe, czasem ociupinę niepokojące, ale jednocześnie bardzo fascynujące. Złośliwi mówią, że ten film to takie połączenie Barbie i Frankensteina. I coś na pewno w tym jest. Nawiązania do słynnej powieści Mary Shelley są oczywiste. Podobnie jak sama postać Belli wydaje się być trochę jak Barbie. Atrakcyjna, ale głupiutka i nieświadoma świata. Jak się okazuje, tak jak filmowa Barbie, również Bella szybko się uczy, doświadcza życia i odkrywa, co to znaczy być człowiekiem. Biedne istoty to także opowieść o tym, jak mężczyźni osaczają i wykorzystują kobiety. Temat prawdziwy i niezwykle chwytliwy w dzisiejszych czasach. Czy film mi się podobał? Tak. Czy mnie zachwycił? Nie. Dostał jednak jedenaście nominacji do Oscara, z czego cztery zamienił w złote statuetki, co mówi samo za siebie. Uwagę zwrócić należy przede wszystkim na nagrodzoną Oscarem rolę Emmy Stone. To naprawdę wybitna kreacja.
Tell me, where did she come from?
I shall, for it is a happy tale.
I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, circumnavigate. It is the goal of all to progress, grow.
A woman plotting her course to freedom. How delightful.
Okej, druga propozycja na dziś i zostajemy przy temacie człowieczeństwa. Na tapet wędruje film Yang. Zdecydowanie mniej popularny niż Biedne Istoty, zdecydowanie rzadziej nagradzany, ale moim skromnym zdaniem lepszy. Przenosimy się więc do bliżej nieokreślonej, choć raczej niedalekiej przyszłości. Trafiamy do domu Jake'a i Kyry. Nasi bohaterowie są rodzicami Miki, pochodzącej z Chin adoptowanej małej dziewczynki. By ta, żyjąc poza Chinami, nie zatraciła swej kulturowej tożsamości, Jake i Kyra kupują Yanga, androida ze wszczepioną wiedzą na, te, na temat Chin, który ma spędzać z małą Miką czas i tym samym uczyć ją o kulturowym dziedzictwie państwa środka. Android szybko staje się jednak kimś więcej niż tylko nauczycielem. Jest towarzyszem Miki, jej opiekunem, takim trochę starszym bratem. Gdy pewnego dnia robot się psuje, dziewczynka jest zrozpaczona, a Jake podejmuje wszelkie możliwe próby, by go naprawić. W czasie tej walki o odzyskanie Yanga nasz bohater dowiaduje się, że robot był istotą znacznie bardziej złożoną, niż mogłoby się z pozoru wydawać.
Come on, Yang. What are you doing? Come, come on.
What happened to Yang?
I don't know. He shut down last night. He won't restart.
Has this happened before?
No.
If we can't get Yang fixed, we're not gonna buy another sibling for Mika.
It is an interior core problem. I need your permission to break open the core. We've always known that some bots are equipped with spyware. You might not want this bot in your house anymore.
I wish I had a real memory. What do you mean?
Did Yang want to be human?
That's such a human thing to ask, isn't it?
Od zawsze uwielbiałem kino S F z silnie eksponowanymi elementami humanistycznymi. Tam, gdzie science fiction jest tylko środkiem do tego, by opowiedzieć o człowieczeństwie. Pod tym kątem Yang jest dziełem absolutnie kompletnym. To kino kameralne, można powiedzieć, że wręcz minimalistyczne. Postaci na pierwszy rzut oka nieco apatyczne i wyzute z emocji, w rzeczywistości są tymi emocjami przepełnione i my to czujemy na ekranie. Mocą tego filmu jest to, że najgłośniej wybrzmiewa w nim to, co niewypowiedziane, a co widoczne w gestach i spojrzeniach. Yang to piękna opowieść o tym, co to znaczy kochać i co definiuje człowieka. Dla mnie absolutna perełka, która nieco niezauważona przemknęła przez polskie kina. Sam też obejrzałem ten film dopiero parę lat po premierze. Jeśli też go jeszcze nie widzieliście, to radzę szybko nadrobić zaległości. Naprawdę warto.
May I be honest with you?
Wait, is, is not being honest an option for you?
Do you want him back?
Of course I do.
I want him back too. I just need a little more time.
What are you watching?
Come on.
Skoro o człowieczeństwie mowa, to do mojej ostatniej propozycji jak ulał pasuje stwierdzenie błądzić jest ludzką naturą. No to po kolei. Ksiądz Tadeusz ma słabość do alkoholu i mieszka na kocią łapę z kobietą. Ksiądz Leszek to nieznający skrupułów biznesmen, który kocha pieniądze i władzę. Uczył się nie od byle kogo, bo od samego arcybiskupa Mordowicza. Jest też ksiądz Kukuła, który co prawda w Boga wierzy mocno, ale jest oskarżany o pedofilię. To właśnie bohaterowie Kleru Wojciecha Smarzowskiego. W trakcie seansu śledzimy ich losy, które wzajemnie się zazębiają. Jaki los spotka naszych filmowych księży?
Miało się jakoś tak ku wieczorowi, kiedy posłańcy traktem przyjechali. Jeszcze nie całą ziemię swą obrobił, ale posłańców oto wysłuchałem. Mówili: Maria ma syna, Maria ma syna, Maria.
Ti na ta ta ti na ra da ti. Graj tam, ty!
Ile?
Co łaska, ale nie mniej niż tysiąc.
Pieniędzy ile?
Ze zbiórki na szpitale wpłynęło dziewięćdziesiąt trzy tysiące.
Ile brakuje, pytam się.
Oczywiście niektórzy parafianie dają więcej, prawda?
Oto wielka tajemnica wiary. Złoto i dolary. Co robimy?
Jestem pasterzem, który spośród wielu owiec jedną kocha najbardziej.
Nowe rynny, dar od wiernych.
A co teraz będę zbierał, tak?
Chodzi o to, żeby było zrobione, tak?
Chodzi o to, żeby zbierać, a nie zebrać i skończyć zbieranie.
Wojciech Smarzowski od zawsze lubił zanurzać się w brudach Polski i Polaków. Nigdy nie stronił od trudnych tematów. Efekt był raz lepszy, raz gorszy. Tym razem jest naprawdę nieźle, choć film czasem wydawał mi się nazbyt stronniczy i nieco przesadzony. Problemy trapiące duchowieństwo są tu mocno wyolbrzymione, a cztery główne postaci ogniskują w sobie właściwie wszystkie grzechy główne trapiące kler. Być może jest to ociupinę za dużo, jak na jeden film, a być może był to zabieg konieczny, by dzieło to widzami wstrząsnęło i do nich przemówiło. Film okazał się absolutnym hitem. Do kin poszło na niego ponad pięć milionów widzów. To absolutny rekord w historii kinematografii polskiej po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pewne moje zastrzeżenia nie przekreślają tego, że Kler dobrze się ogląda. To dzieło sprawnie wyreżyserowane i bardzo dobrze zagrane. Więckiewicz, Braciak, Jakubik, Gajos. Wszyscy tu cudowni. Z wymienionych Braciak i Gajos za swe kreacje nagrodzeni zostali orłami. Do tego cytat, złote a skromne, który już stał się kultowy. Mimo więc pewnych uwag, ja Kler polecam. To film, który należy zobaczyć.
Gramy u siebie.
Lata spędzone w służbie Maryi przeżyłem w ubóstwie.
Złote, a skromne.
Co to k***a jest? To k***a karmazyna. Głowa państwa ma się stawić na mszy. Tego wymaga dobro Kościoła.
Nie wygramy przetargu.
Umów trzeba dotrzymywać.
Proszę księdza, czy ksiądz jest pedofilem?
Że ja mam kible święcić?
Dadzą dwadzieścia pięć tysięcy na sanktuarium.
Kiedy by to miało być?
I zabiłam moje nienarodzone dziecko.
A jak miał na imię?
Nie ma komendanta.
Trzeźwy jest.
Kościół jest święty, ale tworzą go ludzie grzeszni.
No, no jest pięknie.
Dzisiaj w centrum zainteresowania człowiek, Biedne istoty, Young i Claire. Trzy bardzo solidne propozycje. Moim zdaniem każda warta waszego czasu. Ja tutaj taką gwiazdeczkę stawiam przy filmie Young, który mnie po prostu urzekł. Życzę wam samych wspaniałych filmowych wrażeń. Za dziś pięknie dziękuję. Do zobaczenia.